Po dwudziestu latach poszukiwań Richard Lundgren znalazł coś, co może być wrakiem Marsa.
It's like a mist down there, a milky mist, like a ghostly mist.
Woda na dole jest mętna, przypomina mgłę.
And that hull appear in front of you.
Nagle przed oczami pojawia się kadłub. Przy tak dużym wraku nurek widzi tylko jego część.
You can't compare with anything you've seen before underwater.
Nie ma porównania z niczym innym.
This is massive.
Jest wielki. Dzięki danym zgromadzonym przez Richarda możemy usunąć wodę, ukazując wielki wrak na dnie Bałtyku. Szczątki zajmują powierzchnię boiska futbolowego. Część kadłuba zachowała się z widocznymi furtami działowymi. Brakuje dziobu. Coś musiało się stać. Na wrakowisku spoczywają armaty i wielkie, wykrzywione belki. Wrak ma pięćdziesiąt metrów długości i dwanaście szerokości. Bałtyk nigdy nie widział czegoś podobnego.
The wreck site is a perfect time capsule.
Ten wrak to kapsuła czasu.
There is very few wrecks on this earth that are in such a pristine condition.
Niewiele zatopionych statków zachowało się w tak doskonałym stanie. Jakby zatonął wczoraj, a nie czterysta pięćdziesiąt lat temu.
It's almost like it sank yesterday, right? Even if it's more than four hundred fifty years ago.
Ale czy to Mars?
But is it Mars? We didn't know.
Nie wiemy. Nurkowie muszą znaleźć dowody. Trafiają na prawie pięciometrowe działo z brązu i ten wyjątkowy znak.
The real proof was uh, when we saw the, the coat of arms on the guns.
Wszystko stało się jasne, kiedy ujrzeliśmy herb na dziale.
Then we were one hundred percent sure that it was actually Mars we found.
Zyskaliśmy pewność, że to Mars.
Wrakowisko ujawnia, że Mars miał ponad sto armat. To dużo jak na szesnastowieczny okręt. Dzięki danym z dna oraz zawartości szwedzkich archiwów możemy zrekonstruować okręt przed jego ostatnią bitwą. Był olbrzymi.
This is a very big ship.
To wielki okręt.
In the bow, it was quite a high castle sticking up.
Na dziobie miał wysoki kasztel, podobnie na rufie.
And the same in the stern of the ship, it was also quite a big castle uh, sticking up.
Zgodnie z nowymi zasadami walki na morzu, Mars miał dwa pokłady działowe z furtami na całej długości okrętu. Taka siła ognia wymagała przynajmniej sześciuset osób obsługi. To populacja małej wioski.